Poczucie odrzucenia. Dlatego, że rodzic nie kochał nas w dzieciństwie, nie kochał ciebie, nie był ważny, nie mówił do ciebie kocham cię. Jesteś dla mnie ważny. Skutkuje ogromnym brakiem spełnionej potrzeby miłości. Oprócz tego oczywiście skutkuje poczuciem odrzucenia, które, które pojawia się w różnych sytuacjach. Od trudności z przyjmowaniem krytyki, od trudnością przyjmowania oceny, nadmierne analizowanie swoi-, tego, co ktoś powiedział, analizowanie też swoich słów, czy dobrze się zachowałem, czy dobrze zrobiłem, czy tak miałem powiedzieć, czy może to jest śmieszne i głupie, może nie będzie mnie chciał, porobienie różnych rzeczy, żeby ktoś mnie chciał i kochał. Czyli na przykład, nie wiem, ktoś zasypuje kogoś wiadomościami, wydzwania, czy też sprawdza drugą osobę, czy nie zdradza. Mimo że nic się nie dzieje, to jakby osacza to, jest takim bluszczem, jak to się nazywa w, po, potocznie. Czy też reagowanie na odmowę w bardzo bolesny sposób, bardzo bolesnymi emocjami, które nas zakleszczają w ciele i powodują, że nie możemy wytrzymać w tych emocjach. Chęcią ucieczki, nie chcesz mnie, to nie, to nie musisz, nie to nie, mogę być sama. <laughs> Wszystkie takie rzeczy wynikają właśnie z tego, z tego lęku przed odrzuceniem. Bardzo często też osoby chcą pierwsze skończyć relację, żeby nie poczuć się odrzuconym. Reagują dumą, honorem. Jak z tym pracować, bo pewnie teorię znacie, ale jak z tym pracować? No, każdego dnia uczyć kochać się siebie. A ja wiem, że to jest tak, wiecie, bardzo populistycznie i jak to zrobić? Dla mnie kochanie siebie to pytanie się siebie co, codziennie, jak się czuję, być dla siebie życzliwym, jak się czuję dzisiaj, co potrzebuję. Jesteś smutna, czujesz poczucie odrzucenia, przytulam ciebie, przytulam cię, Kasiu. Jesteś ważna, jesteś ważna w każdym momencie. Czy jesteś efektywna, czy jesteś smutna i bezsilna w każdym momencie. Opiekuję się tobą, przytulam, daję ci to ja, Kasia, ja sama sobie to daję.
Kiedy jest to poczucie odrzucenia, kiedy mamy te emocje, wchodzimy w wewnętrzne dziecko, szukamy go, rozmawiamy z nim. Mała Kasiu, widzę, że czujesz się znowu odrzucona, niechciana. To nieprawda. To nieprawda, masz siebie. Ja przy tobie jestem. Tyle, ile razy będzie trzeba. Może całe życie. Może gdy nauczymy się siebie kochać, to będzie rzadziej występowało. Ale tyle, ile razy trzeba. I mam czasem wrażenie, że ludzie chcą już być nad, dalej w rozwoju i mają też pretensje do siebie, że nie są. Tyle, ile razy trzeba. Jesteś w tym momencie, w którym masz być. Jeżeli masz się kochać całe życie, to masz się kochać całe życie.